Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Staniu 2.0. Lecimy z kolejnym materiałem z naszej tutaj zabawy z sąsiadem. Zobaczymy, co dzisiaj takiego mu tam sprawimy, jakie tam zabawy. Czemu dzisiaj troszeczkę inaczej, inny imidż mam, uznałem, że troszeczkę steampunk mi nie pasuje, więc uznałem, że hej, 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 zmieniamy. Zmieniamy stylówę, dzisiaj będziemy stylowa połączenie cowboya oraz steampunka. Tylko wybaczcie, bez okularów, bo nie widzę w nich nic, bo ekran całkowicie jest dla mnie niewidoczny. Więc lecimy! Staniu 2.0. Zdecydowanie. Skończyliśmy tutaj na czas na grilla. Dzisiaj wszyscy na pokład. Zobaczymy, co tym razem wymyślimy, co mu sprawimy, aby odpocząć wreszcie od sztuczek Walliego. Sąsiad wyrusza na podróż. Ale zapomniał, że my też oczywiście wybieramy się razem z nim, bo gdzie? Zostawimy sąsiada samego sobie, no nie, on bez nas będzie czuł się tutaj po prostu samotny. Więc na początku szybka orientacja, co mamy do dyspozycji. Plaster będzie tutaj, czy kula? Czekajcie, co tutaj będzie? Czekajcie, momento! Co tu będzie? Musimy oczywiście zlokalizować. Jest, mamy już. Zawleczka. Zawleczka będzie chyba z tego, co rozumiem. Samouczek, który nam się pokazuje. Tu mamy do odblokowania. Chyba że to jest do otwarcia tego zamka. A dobra, musimy teraz nacelować. Aj, dobra. Okej, rozumiem, rozumiem. A, dobra. Czyli jeśli zahałasujemy, to on przelatuje. Oczywiście restartujemy i lecimy od zera. Szybciutko robimy to samo jeszcze raz. Więc bierzemy naszą tutaj, że nie zawleczkę. To ma być jako... <laughs> Nie mam pojęcia. Wytrych, o, jako wytrych to ma być. Mamy też naszego przyjaciela z góry. Musimy tylko nakierować to. Ojejku, dawaj. Udało się nam, jakimś cudem. Mamy scyzoryk oraz klucz. Teraz będziemy to ogarniali. Jaki jest twój plan? Ale masz tam lady u góry, widzę. No nie lada. Mamy to oczywiście do podłożenia, spoko. Dobra, już się prawie przewróciłeś, więc to jest oczywiście spoko. Tu jest oczywiście do otworzenia. Ja, dobra, już kumam, już kumam. Postawienie to oczywiście, żeby on się pośliznął. Tutaj wyleci nam. Następnie scyzoryk. Gdzie będzie scyzoryk nam potrzebny? Jeszcze jedna jakaś pułapka jest. Pułapka będzie związana z czym? Z kapitanem? Z jedzeniem? Tu mamy to rozwalenia. Czy ja mogę z nią coś zrobić? To jest dobre pytanie. Zaraz oczywiście zobaczymy. Ale pierwsze co? Ustawmy górę. Chyba tak. Pierw ustawiamy górę. Nie, nie, nie. On teraz tutaj leci. Lecimy w drugą stronę. Oblukajmy. A dobra, on się tutaj kładzie, więc na pewno to ma przewrócić nam. Więc tak też będziemy zakładali. Kwestia 3. On nas zauważy. Jak my tutaj podejdziemy, oczywiście lecimy tutaj troszeczkę na cichacza wolałbym pójść. Na cichaczko to idziemy, rozwalamy to.
Olga jest jedzeniem ustawionym na stołu. Nie, nie, ej, halo. Dobra, to tak mieliśmy zrobić, dobra, tylko że on niestety przyszedł za szybko. Mój błąd, więc w takim razie wracamy. Niestety, jak widzicie, no Staniu 2.0 ma lekkie problemy jeszcze tutaj z tym wszystkim, żeby to ogarnąć. Dawno już w sąsiadów tutaj nie grałem, więc no to jest spory dla mnie problem. I gotuję się troszeczkę w tym stroju, to troszeczkę inna sprawa. <laughs> Więc szybciutko, podkładamy w to. Otwieramy, żeby wyleciał. I szybciutko na dół. Szybciutko, szybciutko na dół. Lecimy. Migiem, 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 biegnij, biegnij. Zasuwaj Wally, Wally teraz szybko na górę. I rozwalaj to. Mam nadzieję, że to się uda nam poprawnie zrobić. I idealnie, zgrane dosłownie. O to chodziło, o to chodziło. Teraz Wally na górę. I oj, oj. Oj, oj, to nie było w planie. To nie było w planie. Ej, halo, halo, gdzie ty, co ty tutaj robisz? No, wynocha mi stąd. Teraz wchodzimy. Założy nas? Chyba nie. Jest tu z tyłu, dobra. Rozwalamy to i co teraz? I może ona mu wleje, może ona mu jeszcze wleje, to będzie ten trzeci nasz. Zobaczymy. Czekamy teraz grzecznie już i niech nasz sąsiad kochany wróci. Wróci i pokaże, czy to, co wymyśliliśmy, to jest dokładnie to, co było trzeba zrobić, czy też jeszcze coś to było trzeba wykombinować lekko innego, żeby to zgrać idealnie. No czy to będzie to, czy to będą dwie rzeczy. Widzicie, rozwaliłem cały dół, więc nie ma on gdzie się oprzeć. On coś grzebie tutaj. Chyba coś z tym kapitańskim też miałem zrobić, tak mi się wydaje. Może go schować miałem. Ciekawe. Teraz tutaj rozwala się i ona się wkurza. I co teraz? <laughs> Ale peszek, to się nazywa peszek. A to jest jeden czy dwa? Jeden to jest. To jest tylko jeden. Więc niestety, jeszcze miałem coś zrobić z kapitańskim. No dobra, no dobra. Czyli wy już wiecie, jak to w kolejności wykonać, ale i tak coś jak no zabawa z Wallym jest mega, mega przednia zawsze. Nie potrzebuję tego, tego też. Rany boskie. A nie, to to! Chochla, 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 chochla. Uciekaj, uciekaj, Wally, Wally, uciekaj! Po co ci ta chochla jest? Ta chochla jest włoska. Ale po co nam ona jest? To chyba się potrzebna. Tutaj. No garnka. Garnek chochla. No to nic, to się zgrywa. To się zgrywa wręcz idealnie. Teraz zobaczymy, czy to dochodziło. Tylko oczywiście musimy poczekać, aż znowu nasz kochany sąsiad tutaj ucieknie z tego miejsca. I wtedy wrócimy tam, spróbujemy mu tą chochlę tam dorzucić. I zobaczymy, czy to jest to, czy ta chochla pokona naszego sąsiada kochanego. Sąsiedzie, już ci idę, ja Wally tutaj oczywiście z wielką chęcią wam ci tutaj pomogę. No i oczywiście chodziło o to. A nie, to mamy wziąć i teraz mamy dać na jego ubiór. Zdecydowanie tak, zdecydowanie. No i idealnie. Jeszcze mu ta cała złość nie minęła w 100%. Może strajk to będzie, ale chyba nie. To chyba nam na strajka troszeczkę zabraknie. Strajk na razie razy 2. I tak to nie jest źle, i tak to nie jest źle. Musiałem to zrobić troszeczkę inaczej. Pierw powinien rozwalić nogę, później on miał wylecieć i ja w międzyczasie zakładam mu tutaj. Chociaż nie wiem, czy jak on by wyleciał, czy nie, czy zdążyłby w ogóle to zrobić, ale mamy strike 3, więc no nie jest źle, nie jest źle. Więc co, kontynuujemy jeszcze jeden. No z tą dupą już zebr to oczywiście no musi być, <laughs> musi być zdecydowanie. To jest to, czego my pragniemy, to jest nasza misja. Sąsiad jest mistrzem majsterkowania. W każdym razie on sam tak uważa. Śrubka tutaj, dziura tam. Przy każdej trzeba coś jeszcze zajrzeć do kaloryfera i rury odpływowej. Ech. Te komentarze są po prostu przepiękne, te teksty wszystkie, jak sobie je poczytacie, one są po prostu kwintesencją tej całej serii. No zresztą, jak nic, bardzo się cieszę, że mogę z ramienia Stania wersja druga tutaj wam jakby pokazać. I jak to się nie powinno wykonywać. <laughs> Zdecydowanie tak to będzie wyglądało. Okej, pierwsze to oczywiście przelatanie się przez wszystko i zlokalizowanie, co możemy zabrać, co nie możemy zabrać. Bo wiecie, to oczywiście jest bardzo, bardzo ważne, żeby to przelukać. Tym bardziej, że mamy dostępną jeszcze piwnicę, więc to się będzie się działo więcej rzeczy. W piwnicy mamy na pewno klucz, to już widzę. Tu mamy kluczyk, tu mamy zwarcie do zrobienia, zdecydowanie to jest pod... Ojojku. Ojojku, jojku, jojku, jojku. On tutaj leci na nas na dół. Nie zdąży chyba uciec. Nie zdąży uciec. Chodź na górę. W tym czasie jak on będzie u dołu, to ja tutaj pozbieram wtedy w kuchni rzeczy. W kuchni mamy tutaj na pewno coś. Skórka od banana? Nie? Nie skórka, kabel. Kabel, tak, bo ma go kopnąć. Dobra. Na dole będzie musiało go kopnąć, albo u góry. Gdzieś na pewno będzie jakieś kopnięcie. Tutaj nic nie mamy, czyli już jajka mu nie szczelimy. Mamy plany, na pewno możemy mu plany... Powoli, powoli. Gdzie jest kaloryfer? Tutaj go nie ma, dobra. Tu możemy już biec. Tutaj są pewnie jakieś rzeczy do wzięcia jeszcze. Halo, gdzie ty jesteś? A jesteś tutaj. Okej. Mamy co? Mamy książkę. Mamy piłę. Piłę na pewno możemy mu rozwalić jakoś. Oczywiście, że tak. Piła bardzo prosto rozwalona. Tu możemy dać mu kuleczki, żeby się przewrócił. Tak, tutaj. Wejdą kuleczki, wejdą kuleczki. Tu mamy ten. On chyba pierwszy szedł wiercić, czy pierwszy szedł tam? <laughs> Właśnie, to jest dobre pytanie. Co było pierwsze? Co było pierwsze? To jest właśnie najważniejsze pytanie w tym momencie. Okej, to też jest naprawione. <laughs> Teraz rura leci, czyli w dół poszedł on. Więc spoko, tak skoro on poszedł na dół, to my stąd wychodzimy. Zmieniamy mu plan. To jest chyba zmiana planu.
Ajajaj, skopałem sprawę. Okej, schodzimy na dół, chowamy się teraz zdecydowanie. Ale skopałem sprawę, skopałem mega. On teraz będzie nas szukał, więc teraz musimy się skitrać dosyć mocno. No niestety, raz się nam to musiało zdarzyć. Przy piesku oczywiście idziemy powolutku, powolnym krokiem. No nie ma, nie ma nas. No nie, sąsiedzie kochany, sąsiedzie kochany. Nas tutaj zdecydowanie nie było. W ogóle, nawet na sekundkę nas tutaj nie było. Więc sąsiedzie kochany, nie myśl o tym, nas tutaj nie ma. Nas tutaj i prawym myszkiem miałem kliknąć, nie lewym. Malutki błąd, a sporo oczywiście. Nie, nie to. To nie o to chodziło? Ha, ciekawe. Sądziłem, że o to tutaj chodzi. No dobra. To gdzie on z książki korzysta? Gdzie ty, kochany sąsiedzie, z książki korzystasz? A nie, czekajcie, tutaj coś było przedtem. Teraz tego nie ma. Dobra, teraz to montujemy. Super. Idealnie. Teraz w dół. Tutaj podpinamy się. Co, pod wodę jakoś? <laughs> No niestety, sąsiedzie, kochany sąsiedzie, tak bywa. Tak bywa. No, leciutko tak. Ale nie mam... Przepraszam, daj mi chwileczkę, sąsiedzie, mój ty drogi. Mój drogi sąsiedzie, daj mi chwilkę, po prostu odkręcę. Zamknięty zawór. Zamknięty zawór. Coś kojarzę, że tutaj na pewno coś było z tym związane. Ale nie wiem co w tym momencie. Ojojku, po korki poszedł. Zdążę? Zdążę przy nim? Oby tak. Nie, idę na górę. Nie marnujmy czasu. Idźmy na górę. Gdzie ten kontakt ma pójść? O, gdzie ty tą książkę używasz? Gdzie ty używasz książki? Czekaj, co ta książka w ogóle robi? Podręcznik zatytułowany od gilo do podkładania krzesło elektryczne. To nie, to jest jak nic tutaj. To jak nic chodzi tutaj, bo to chodzi o krzesło, żeby on zbudował. Chyba że on coś będzie teraz tu jeszcze modyfikował. Czekajcie, może tak. Może tutaj po prostu trzeba to jakoś zmienić w innym momencie. Nie, nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. No nie, no to na pewno jest tutaj. To jestem przekonany, że to było w tym miejscu. Przewrótka. Tutaj oczywiście też nagroda dla ciebie jak najbardziej. No, sąsiedzie kochany, uważaj. Sąsiad próbuje złożyć fotel bujana, ale najwyraźniej nie może zabrać się przez instrukcję montażu. No tak. Instrukcję montażu. Ciekawostka wam powiem szczerze. To jest bardzo wielka ciekawostka dla mnie, bo naprawdę byłem święcie przekonany, że dochodziło właśnie o to.
<laughs> Ups, ups, coś poszło nie tak, sąsiedzie kochany. Coś poszło nie tak. Mamy kosz, nie, kosz mamy załatwiony. Chodźmy na dół. Zobaczymy, czy da się coś uda zrobić. On to oczywiście naprawia. Też nie to, też nie to. Nie pamiętam, już na pewno nie pamiętam, gdzie to było. Chyba że tutaj było można coś uruchomić, czekajcie. Wally, zdążysz tutaj przejść? Bo tutaj chyba on nie wchodzi w ogóle do tego miejsca. Tutaj coś pika. Zobaczcie, czy to jest rura pod ciśnieniem. Ja na pewno potrzebuję wybić wodę u dołu w takim razie, w jakiś sposób. W jakiś sposób potrzebuję wybić wodę. Z tego by wynikało. Ale jak? Ty odkręcisz, gdzieś poleci woda? Teraz lecisz na górę, tutaj. Zimny kaloryfer. A tutaj jest uszczelka. Jest uszczelka. Skoro jest uszczelka, to będzie woda. Zdecydowanie. Dobra, chodźmy do niej. Chyba że potrzebujemy jakiś nóż znaleźć do uszczelki naszej. Jest, dało radę. Mamy wszystko. Mamy to. Mamy to. No i dobra, to mamy załatwione. Teraz tylko zostaje nam sprawa, jak podmienić tą instrukcję. Dobra, dajmy się raz mu, niech będzie, niech raz przynajmniej raz będzie mógł on kopnąć dostatecznie mocno. No, należy mu się przynajmniej taka jedna możliwość, jedna taka sugestia. I po życiu, no niestety. Oczywiście pamiętajcie, że ja mogę w każdej chwili zresetować gierkę, wtedy będę miał wszystkie życia zresetowane wręcz. Niestety problemu z tym nie ma oczywiście. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Książka zatytułowana Od gilotyny do krzesła elektrycznego. Ciekawa lektura do poduszki. No właśnie, tylko pytanie. Pytanie, jakby to podłożyć, bo ona ma na pewno być pod krzesło. To jest 200 pod krzesło. Ja coś nie zauważam tam, przy krześle. Jesteś ślepy. Jesteś ślepy. Krzesło ma ile elementów? Ile elementów krzesło się składa? Chodź tutaj, Wally. Zejdź w dół. Zejdź w dół. Muszę zobaczyć, ile elementów składa krzesło. Fotel. Instrukcja montażu. To są dwa osobne elementy. No właśnie. Dwa osobne elementy. Nie zauważyłem tego. Klikałem nie w ten element, co powinienem klikać. No dobra. Przedłużona akcja maksymalnie. Ale. Przecież nam brakuje ciągle jeszcze elementów do zlokalizowania. Sąsiedzie kochany, tutaj coś jeszcze jest. Kopnięcie, czy co? Coś tu jeszcze dla ciebie musimy mieć przygotowane. Więc czas tego poszukać. Dla ciebie mam przygotowane jeszcze tylko jedną atrakcję. Atrakcja jest to oczywiście odnośnie złożenia tego swojego fotelika, pięknego, ładnego, elektrycznego oczywiście.
Pamiętajcie, że oczywiście możemy tutaj podbiegać sobie kawałkami, to większego problemu nam oczywiście nie robi. Teraz pupa zebry, pupo zebry, co masz w sobie? Nic nie masz w sobie. Coś tu jeszcze w ogóle jest do wzięcia? <laughs> Złożysz to, wiem, wiem, wierzę w twoje możliwości. Wierzę, sąsiedzie, w twoje możliwości. Nic nie widzę więcej, nic więcej nie widzę. I to mnie smuci, to mnie bardzo smuci, bo brakuje nam jednej akcji, minimum jednej akcji do przejścia tego. A chyba wszystko już przetestowałem, tak mi się wydaje. Zastanówmy się, gdzie jeszcze nas mogło nie być. Restartujmy gierkę, będzie łatwiej. Będzie łatwiej zrobić to od zera, niżeli startować to tego momentu. Bo uwierzcie mi, czasem lepiej zrobić to całkowicie od zera wszystko. Więc po kolei, odmontowujemy to. Tutaj mamy jakieś te podstawowe rzeczy. Jeden jest tutaj do bezpiecznika, drugi jest na kuleczki. To później ogarniemy oczywiście. Zabieramy to. Oczywiście zależy nam na kluczu, więc klucz tutaj ustawiamy. Super. Coś tutaj jeszcze jest. Może coś tutaj jeszcze jest, chyba nie zauważyłem poprzednim razem. Jest tutaj, ok. Uszczelka. Ok. Kabel, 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 kabel. Gdzie ty byłeś? U góry. W tym był kabel. Tak, tu jest kabel. Zdecydowanie tak. Tu jest kabel, dobra. Teraz tu damy kulki. Tutaj można chyba dać kulki. Oczywiście, że można dać. Okej. Jesteśmy już na górze, super. Teraz tego rozregulowujemy to. No proszę bardzo, to zrobić. Wally, Wally, mój ty drogi przyjacielu. Teraz tutaj znajdziemy książkę. Tutaj on się za chwilkę przewróci. Nam będziemy mieli chwileczkę czasu oczywiście więcej na zabawę. To jest standard. Zawsze drugi raz idzie łatwiej. Pamiętajcie o tym, zawsze sąsiada lepiej straszyć po raz drugi, za drugim razem. Sąsiad wtedy jest oczywiście o wiele bardziej jakby, no przyjemniej się na to będzie patrzył on. Teraz lecimy na dół szybko. Dobra, na dół, na dół. Dawaj. Na dół, przyjacielu, nasz ty drogi. Krzesełko ci złożymy piękne. Właśnie tutaj, tutaj. A, źle zbrany czas. Nie widziałem go, nie widziałem go. No dobrze. Znowu dajemy mu szansę, dajmy szansę. Niech sąsiad też coś ma z tego życia. Ale nas strzeliłeś, sąsiadku nasz drogi, sąsiadku. Czemu ty tak źle nas potraktowałeś w tym momencie?
Nie, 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 nie. Sąsiad, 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 co ty mnie widzisz? Sąsiad, o co chodzi? O co sąsiedzie chodzi? Czemu ty tutaj byłeś? A, no dobrze, no dobrze, próbujemy znowu, prawda? Znowu próbujemy, co tam? Co tam? Niech sąsiad wie, że z tym kapeluszem nie ma z nami żadnych szans. Okej, możemy uciekać, nie ma problemu. Schowamy się udało, więc tutaj wiecie, spoko. Spoko loko, nie ma problemu żadnego z tym, żadnego problemu z tym nie ma. Kitramy się teraz. No i czekamy chwileczkę, 40%, przynajmniej sąsiad chwileczkę będziemy tutaj oczywiście oddechu. On teraz gdzie leciał? Chyba na dół. Teraz szedł, więc teraz moglibyśmy zająć się bezpiecznikami. Mam przygotowanego już dla niego tutaj kilka atrakcji u góry, więc to powinno go na chwileczkę zająć. Nie ma tutaj nas, spokojnie, sąsiedzie, kochany. Nie, nie, on teraz zabierze tą zworkę, tam co on tam zrobił z tym bezpiecznikiem, bo nie mam żadnego pojęcia, co on takiego tam wykombinował. Zabierasz to i lecisz teraz na górę. A my zajmujemy się ostatnimi atrakcjami dla ciebie u dołu. Dobra, teraz lecimy tutaj. I na dół. Idziemy. Tu cię montujemy oczywiście kabelek. Kabelek poprosiłbym. I kitramy się, bo myślę, że to chyba było wszystko już. To nigdy się nie nudzi, uwierzcie mi, to nigdy się nie nudzi. Dobra, Wally, schowaj się teraz. O, myślę, że to chyba jest twoje wszystko już, co miałeś wykonać. No teraz ci się udało. Prawie, bo ktoś zamontował zworkę. Po to właśnie ta zworka była. Ta zworka była, on ją wyciągnął, a my ją od nowa mu zamontowaliśmy, czyli zrobiliśmy takiego malutkiego psikusa oczywiście. Że wszystko idealnie się nam zgrywa. Trzy atrakcje jeszcze dla ciebie. Tu jest pierwsza, tu jest druga, na dole jest trzecia. Cztery powinny być jeszcze. Jeszcze gdzieś jednej atrakcji nie mam. Chyba że to będzie ta atrakcja jeszcze jedna, bo cztery jeszcze tutaj muszę mu jakoś wykombinować. Szkoda, że dwa razy oberwałem o niego, no ale okej, będzie punkcików troszeczkę mniej. Najwyżej jeśli okaże się, że to było potrzebne, to wtedy po prostu bym to inaczej mu to zgram. Zobaczymy jeszcze. Zobaczymy jeszcze. Na razie. Szukamy atrakcji jeszcze więcej dla niego. No to chyba wszystko, mi się wydaje. To już chyba wszystko. Buduj, buduj, buduj. Krzesełko musi być idealne. No, to jest piękne krzesło. Zdecydowanie number one, najlepsze krzesło, jakie mogłeś tylko i wyłącznie złożyć. Zdecydowanie. Polecam każdemu. <laughs> No i dobrze. Zmienił tutaj, jak widzicie, instrukcję na swoją prawidłową. Ja szczerze mówiąc, popatrzcie na tą instrukcję tutaj, co tutaj jest zamontowana i na ten element. I powiedzcie na te pasy. Gdzie to w krześle macie? On od początku przecież składał krzesło elektryczne, tylko miał złe...
Zły plan miał. On chciał mieć krzesło elektryczne, pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że nagle mu się odwidziało, że hej, ja zbuduję sobie zwykłe krzesło, albo ja zbuduję sobie krzesło elektryczne. No nie no. Jego plan od początku pokazywał, że to miało być krzesło elektryczne. Od początku. Gdzie ta jeszcze jedna jest atrakcja? Raniulek. Nasz kochany sąsiedzie. Gdzieś tu coś jeszcze jest dla ciebie czeka. A ja tego nie mogę znaleźć, jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo pozbawię cię jednej przyjemności. Ja cię chyba pozbawię jednej przyjemności przez to wszystko. No chyba tak, nie ma innego wyjścia. Wszystko inne już widziałeś. Kaloryfera ci nie uruchomię, bo po co jeszcze raz ci to uruchamiać? No tu jest oczywiście najpiękniejsza atrakcja, czyli szkielet. Prawdziwy szkielet. Super, o to chodziło. No i, ale brakuje mi tej jednej atrakcji i nie mam. Jeśli macie propozycję, oczywiście napiszcie w komentarzu, jaka to była atrakcja. A tym samym pozwolę sąsiad to chyba zakończyć, tak? Czy nie? Znów zresetuj i zakończ. Chyba że mamy jeszcze szukać tej atrakcji. Może mamy jej szukać. On leci tutaj na pewno. Tylko że ja nie wiem, co on tutaj szuka. Co on tutaj chce zrobić? Co ja mogę tutaj mu napsuć? Tu jest woda zakręcona teraz. Chwilowo nie ma wody. No właśnie. Aj, no dobra. Za późno będzie na tą akcję. Ja mam tu wodę pewnie odkręcić. I to chodzi o to. Woda jest u dołu. Tu chodzi o to. Ja mam tu wodę mu odkręcić, gdy on tam będzie. Tylko że ja to miałem zrobić szybciej. Gdy on był teraz tam u góry, to ja miałem tu wodę odkręcić. On teraz, widzicie, weryfikuje. No właśnie. No i teraz on leci tutaj. No dobrze, no dobrze. Gdybym to przedtem ustawił, to byłoby spoko. Teraz oczywiście on mnie zauważy, bo nie ucieknę mu, nie mam takiej opcji. Sąsiedzie kochany, o co chodzi? O co chodzi, sąsiedzie? Sąsiedzie, ja ci nic nie zrobiłem. <laughs> Totalna klapa. Czy tak, czy nie? No niekoniecznie. Bo oczywiście mamy zaliczone to, co chcieliśmy, a nie, nawet nic się nam nie zaliczyło. Ale dobrze. W tym momencie ja, Staniu 2, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie oczywiście o komentowaniu, lajkowaniu. Jak najwięcej, jak najwięcej. Napiszcie, co sądzicie odnośnie nowego imidżu i czy chcielibyście więcej razy, żebym ja, Staniu, zakładał właśnie ten sposób. Taki kapelusik, a nie jakiś tam steampunk. Na razie. Hej, hej. Pa.